Jacek, o co właściwie chodzi z tym subjonctifem?
Mm, nie. Naprawdę chcesz wiedzieć?
Bardzo.
Okej, czekaj, już ci wytłumaczę. Ale zaraz wrócę do tych croissantów. Słuchaj, subjonctif to jest taki tryb, który pozwoli ci wyrazić różne myśli, emocje, uczucia. Na przykład, nie wydaje mi się, że to jest zbyt słodkie. Je ne pense pas que ce soit trop sucré. Kiedy już zjemy trochę tego ciastka, możemy powiedzieć na przykład il faut que je fasse un régime. Muszę przejść na dietę. Tego typu sformułowania będą używane właśnie z trybem subjonctif. Pokażę Ci teraz, jak odmienić podstawowe czasowniki w subjonctifie. Znasz zasadę buta?
Nie znam, ale bardzo chętnie poznam.
<laughs> To jest bardzo prosta zasada, która pomoże Ci odmieniać czasowniki nie tylko w subjonctifie, więc warto ją zapamiętać. Chodzi o to, że osoby je, tu, il, elle oraz liczba mnoga il, elle tworzą taki but i bardzo często mają ten sam temat. Osoby nous i vous już są poza butem i będą mieć osobny temat. Odmienimy sobie przykład, przykładowy czasownik w subjonctifie, dobra? Ja lubię pić, więc może czasownik boire. Żeby zrobić subjonctif dla czasownika boire, dla osób znajdujących się w bucie, bierzemy zawsze temat z trzeciej osoby liczby mnogiej. Czas teraźniejszy, il boive. Oddzielamy końcówkę, czyli
E N T.
super. Wyrzucamy i dajemy specjalne końcówki dla subjonctifu, które w przypadku osób z buta są końcówkami z czasu teraźniejszego czasowników regularnych. Jest to E, E S, E oraz E N T. Żeby zrobić subjonctif dla osoby nous albo vous, bierzemy temat odmiennego czasownika w czasie teraźniejszym, ale dla nous, czyli nous buvons i oddzielamy końcówkę O N S i zamieniamy ją na końcówkę z czasu imparfait, czyli I O N S oraz I E Z. Tak tworzy się czasowniki regularne w subjonctifie. Proste?
Bardzo.
<laughs> Francuski jest sexy, subjonctif też jest sexy. Pokażę Ci teraz formy czasowników nieregularnych. Trzeba się tego nauczyć, ale dasz radę. Jest to czasownik être, czyli być.
W subjonctifie wygląda on tak. Je sois, tu sois, il soit, nous soyons, vous soyez, ils soient. Mamy też czasownik avoir, czyli mieć. Czytamy to tak. J'ai, tu aies, il ait, nous ayons, vous ayez, ils aient. Jest też podobny dosyć czasownik aller, ale musisz uważać, żeby ich nie mylić, bo to jest zupełnie co innego. Czasownik aller oznacza iść, jechać. W subjonctifie wygląda on tak. J'aille, tu ailles, il aille, nous allions, vous alliez, ils aillent. Następny czasownik to czasownik faire, czyli robić, uprawiać. Bardzo, bardzo ważny czasownik. W subjonctifie je fasse, tu fasses, il fasse, nous fassions, vous fassiez, ils fassent. Mamy też czasownik pouvoir, czyli móc. Je puisse, tu puisses, il puisse, nous puissions, vous puissiez, ils puissent. Jak mamy pouvoir, to będziemy mieli też czasownik vouloir.
Czyli?
Vouloir, chcieć. Chcieć to móc. Zobaczmy, czy dotyczy to też subjonctifu. Je veuille, tu veuilles, il veuille, nous voulions, vous vouliez, ils veuillent. Eee, I został nam jeszcze jeden czasownik. Jest to czasownik savoir, czyli wiedzieć albo potrafić. Na przykład potrafię pływać, je sais nager. W subjonctifie wygląda to tak. Je sache, tu saches, il sache, nous sachions, vous sachiez, ils sachent. Siedem czasowników nieregularnych. Dasz radę się ich nauczyć. Wierzę w ciebie. Subjonctif, subjonctif. Mm. Mm. Super. Ale widzę, że coś ci mina zrzeda przez te czasowniki nieregularne. Nie martw się. Naprawdę. Dasz radę. Il faut que tu fasses attention, czyli masz uważać. Ale ja mam dla ciebie dobrą nowinę, ponieważ czasowniki na E R, te, które mają końcówkę E R, będą odmieniać się w subjonctifie identycznie, tak jak w czasie teraźniejszym. I ta zasada będzie dotyczyła wszystkich form poza nous i vous. Zobaczmy, jak to wygląda. Hmm? Może bierz jakiś czasownik.
No to skoro tak e, wcinasz te wypieki, to niech będzie jeść.
Okej, dobra, to zamienię to na kredę. E, czasownik manger.
Końcówki subjonctifu to były E, E S, E, I O N S, I E Z, I E N T. Porównaj je sobie z końcówkami odmiany czasowników regularnych w czasie teraźniejszym. E, E S, E, O N S, E E Z, E N T. Widzisz? Różnią się te końcówki tylko dla formy nous i vous. Tu mamy O N S, E Z, a tutaj I O N S, I E Z. Wszystko pozostaje takie samo. Żeby odmienić czasownik manger w subjonctifie, wystarczy, że dla tych osób z zasady buta odejmiemy końcówkę E N T i wstawimy końcówki dla odpowiednich osób, ale wyglądają one dla czasowników z końcówką E R identycznie, czyli tylko i wyłącznie nous i vous będą wyglądać inaczej. Słuchaj, teraz wystarczy, że poćwiczysz. Il suffit que tu fasses des exercices. Na mojej stronie internetowej francuski jest sexy kropka p l jest specjalny dział gramatyka. Wystarczy, że tam wejdziesz, klikniesz na subjonctif i tam możesz pobrać za darmo ćwiczenia w P D F-ie z prostymi i przydatnymi konstrukcjami z użyciem subjonctifu. Są tam też rozwiązania, więc możesz ćwiczyć samodzielnie. Jeżeli masz jakieś pytania, możesz zawsze do mnie napisać komentarz lub znajdź mnie na różnych mediach społecznościowych. Powodzenia ze subjonctifem!